Dzień dobry, nazywam się Michał Woltek i zapraszam na pierwszy premierowy odcinek podcastu R S. Podcast zaczynamy od cen paliw, które w poprzednim tygodniu kształtowały się na poziomie dziewięćdziesiąt siedem za cztery złote siedemdziesiąt jeden groszy, za diesla płaciliśmy cztery trzydzieści trzy, a za gaz dwa złote i dziewięć groszy. Na przyszły tydzień spodziewana jest podwyżka na poziomie około pięciu groszy na litrze każdego paliwa. Przejdźmy do wiadomości istotnych dla kierowców. Od piątego grudnia wraz z aktualizacją aplikacji mObywatel na telefony komórkowe będzie w niej możliwe dodawanie prawa jazdy, dzięki czemu fizycznie nie będziemy musieli posiadać dokumentu przy sobie. Będzie wystarczało ukazanie go na ekranie telefonu. Przypominam, że wciąż trzeba mieć uprawnienia do kierowania pojazdem. Rząd składa projekt nowelizacji ustawy Prawa o ruchu drogowym, w którym najważniejszymi zmianami są między innymi pierwszeństwo pieszych podczas przechodzenia na pasach. Gdy kierowca, który zauważy pieszego zainteresowanego wejściem na pasy, będzie miał obowiązek zatrzymania się i go przepuszczenia. W ustawie ma być też nadmienione skupienie pieszego. Nie może on używać telefonu komórkowego w trakcie przejścia przez pasy, czyli tak samo jak kierowca ma zakaz używania telefonu podczas jazdy. Drugim ważnym punktem jest zrównanie ograniczenia prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, bo dotychczas w terenie zabudowanym w nocy obowiązuje wciąż sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Trzecim punktem tego projektu jest wprowadzenie zakazu jazdy na tak zwany zderzak na drogach ekspresowych i autostradach. Jak czytamy w tym projekcie, jeśli poruszamy się z prędkością stu czterdziestu kilometrów na godzinę i odległość od samochodu jadącego przed nami ma wynosić minimum siedemdziesiąt metrów, czyli trzy czwarte odległości między słupkami. To da się zmierzyć i policyjna grupa Speed w swoich radiowozach posiada już wyposażenie umożliwiające takie pomiary, lecz nie może ich wykonywać, bo nie ma takiego uprawnienia. Czekamy zatem na dalszy rozwój projektu oraz wskazanie taryfikatora wykroczenia w przypadku jazdy na zderzak. Do końca dwa tysiące dwudziestego roku ma być uruchomiona, częściowo, ale jednak, południowa obwodnica Warszawy. Do oddania zostanie odcinek Lubelska-Przyczółkowa wraz z mostem. Na tunel pod Ursynowem musimy poczekać do drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Szykuje się afera z hybrydami typu plug-in. Na zlecenie Europejskiej Federacji Transportu i Środowiska przeprowadzono badania tych silników co do emisji C O dwa. W wyniku tych badań okazało się, że producenci samochodów tego typu zaniżali prawie czterokrotnie informacje o wpływie na środowisko.
Szykuje się afera z hybrydami typu plug-in. Na zlecenie Europejskiej Federacji Transportu i Środowiska przeprowadzono badania tych silników co do emisji C O dwa. W wyniku tych badań okazało się, że producenci samochodów tego typu zaniżali prawie czterokrotnie informacje o wpływie na środowisko. Czas na sport. Rafał Sonik nie wystartuje w przyszłorocznej edycji Rajdu Dakar. Jak mówi, z całym zespołem przeanalizowali ryzyko startu i patrząc pod kątem wymagań, jakie dana ekipa ma spełniać, aby wystartować, jest to zbyt ryzykowne. W przyszłorocznej edycji rajdu w regulaminie znajduje się zapis, który z automatu dyskwalifikuje całą ekipę, gdy u jednej osoby zostanie stwierdzone zakażenie koronawirusem, niezależnie od etapu, na jakim się znajdują. Robert Kubica po raz pierwszy od sierpnia zasiadł do bolidu swojego zespołu Alfa Romeo Racing Orlen i wykręcił szybszy czas od Giovinazziego, który jest głównym kierowcą teamu. Najlepszy czas podczas G P Bahrajnu wykręcił Hamilton z czasem jedna minuta dwadzieścia dziewięć sekund i trzydzieści trzy tysięczne. Robert miał straty jedną sekundę i sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcznych, a Antoniemu brakowało czterdzieści dwie tysięczne do Kubicy. Kubica będzie miał jeszcze jedną szansę na trening w bolidzie, bo na ten rok wyścigowy przysługuje mu pięć treningów, gdzie czwarty właśnie ma za sobą, a do końca roku odbędą się jeszcze dwa wyścigi. Kolejnym punktem na mapie naszego podcastu jest polecajka co słuchać z kategorii muzyka i audiobook. W muzyce będę polecał wam płyty długie, które umilą wam podróże i taką płytą na pewno jest Steve Reich Music for Eight Musicians, którą jestem zafascynowany od około trzech lat. Steve Reich jako kompozytor był i wciąż jest prekursorem muzyki repetytywnej, inaczej mówiąc minimalizmu w klasyce, i za ten album otrzymał nagrodę Grammy w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Pierwsze wydanie tego albumu datowane jest na tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Serdecznie go polecam. A jeśli chodzi o audiobooki, to jestem fanem literatury faktu, dlatego polecam wam coś, co w tej chwili jest najbardziej aktualne, czyli propozycję wydawniczą Pawła Kapusty Pandemia, raport z frontu, który zawiera między innymi rozmowy, raporty od pielęgniarek, pracowników hospicjów, sprzedawców, nauczycieli oraz pacjentów, którym życie przez pandemię stanęło na głowie. Propozycje uzupełniają wywiady z tak zwanymi twarzami walki z pandemią, profesorem Łukaszem Szumowskim, byłym ministrem zdrowia, oraz profesorem Krzysztofem Simonem. A na koniec podcastu przewidywana pogoda na najbliższy tydzień. Temperatura będzie oscylować od minus trzech do plus pięciu stopni, mogą pojawić się opady deszczu oraz śniegu, spodziewana jest szklanka na drogach oraz opady marznące, więc noga z gazu i spokojnie do celu. A jeśli ktoś nie zmienił opon, to to jest na chyba najwyższy czas.
Tak oto wygląda R S Podcast, który będzie się ukazywał co tydzień w poniedziałek wszędzie tam, gdzie słuchacie i możecie słuchać swoich podcastów. W sprawie uwag i propozycji do podcastu polecam adres podcast małpa ratujemy Sabinę przez dwa a kropka p l. Tam też czekam na wasze sugestie, co zmienić, o czym więcej informować, a o czym mniej. Podstawna krytyka mile widziana. Zachęcam również do odwiedzenia strony ratujemy sabinę kropka p l. Zawsze możecie wesprzeć rozwój podcastu poprzez serwis Patronite. Do usłyszenia za tydzień. Michał Foltak, kłaniam się i bezpiecznej drogi.